Hej, hej, hej! Witam się z Wami z recenzją, wydaje mi się, że bardzo wyczekiwanej książki w ogóle na całym świecie. Jest to debit C.J. Tudor od wydawnictwa Czarna Owca z premierą 24 kwiecień 2024, czyli wtedy, kiedy miałam rocznicę ślubu. Cóż o tej książce myślę? No przede wszystkim to, że trzyma w napięciu porządnym, wielkim i ogromnym. Naprawdę, ona wkręciła mnie od razu swoją tajemniczością. Bardzo długo nic tu jest nie wiadomo, prócz tego, że każdy rozdział to niepokojąca opowieść innej osoby. U każdego z nich dzieje się coś innego, jednak mają jeden wspólny łącznik, jakim jest azyl, czyli takie tajemnicze miejsce, którego nikt z nich <laughs> nie zna. Każda z postaci mierzy się tutaj z niebezpieczeństwem, w którym bierze udział kilku, a czasami nawet do kilkunastu osób. Są uwięzieni w różnych miejscach i nikt tak naprawdę nie pamięta, co się stało, zanim doszło do tragedii, która jest tutaj opisana. Wielu z nich też zginęło, a ci, co przeżyli, muszą ze sobą współpracować, gdyż inaczej po prostu nie przeżyją. Autorka wybrała naprawdę trudne, bardzo trudne warunki do przetrwania. Jednym z nich jest zamieć śnieżna. Później jadący autokarem pasażerowie ulegają wypadkowi i tak naprawdę nie ma im jak wezwać pomocy. Nie wiedzą nawet, gdzie jechali i w ogóle po co jechali. Wiedzą tylko, że wszystkie drzwi są zablokowane, nie ma tu zabezpieczeń w tym całym autobusie. Są totalnie odizolowani nawet od własnych komórek. Muszą poruszać się między trupami i zrobić wszystko, jak to ludzie, żeby przeżyć. Nawet pomimo tego, że nikt raczej nie będzie ich szukał. I wiecie, kolejnym tajemniczym motywem była kolejka górska i szlak liniowy, w którym utykają podczas zamieci. Wagonem oczywiście bujało na wszystkie strony i tam jest bardzo podobnie. Oni nawet nie wiedzą, skąd się tam znaleźli i w ogóle po co. Są totalnie nieufni, no bo od każdego z nich wymagano wszelkiej tajemniczości. I do tego pomiędzy nimi też jest krwawo. <laughs> W ogóle co tu się stanęło? <laughs> Jak to mówi moja córka. Wiecie, są tutaj prowadzone nauki, mamy jakieś eksperymenty i nawet nikt nie wie, po co są prowadzone i dlaczego. I wiecie, to była naprawdę mega pokręcona i znakomita jednocześnie opowieść, bo to wszystko wyjaśniło się dopiero pod koniec. Jedynym maluśkim minusem były tylko takie drobne sprawy, które nie zostały wyjaśnione. W sumie mogłabym się ich nie uczepić, ale jednak zwróciły na mnie swoją uwagę i po prostu dalej o nich nic nie było. I mówię, widać je tylko wtedy, kiedy zaczynamy w sumie myśleć podczas czytania. No bo poddając się opowieści całkowicie, nie będą w ogóle dla nas istotne, ale jeżeli ktoś jest dociekliwy, naprawdę zwróci na nie uwagę. Myślę, że jednak wysokość adrenaliny nam tu bardzo dużo rekompensuje. Jak widzieliście, średni druk, bardzo duża ilość dialogów i powiem Wam, że ogólnie tutaj Oni podczas rozmowy opowiadają nam, co się dzieje, co robią, jak bardzo są zgubieni i to właśnie z ich rozmów my najwięcej wnioskujemy na temat tej treści. Że nie tyle ktoś nam opowiada, tyle oni, każda osoba, co przeżywa, co myśli, co robi i to na tej podstawie wiemy, co się w tej książce w ogóle dzieje. Według mnie to jest naprawdę świetny thriller psychologiczny, z wielkim podkreśleniem na psychologiczny i nad słowo thriller. Także bardzo Wam go polecam. No mówię, te takie pytki, pytki malutkie były takimi drobiazgami, które mogłyby zwrócić uwagę, ale jednocześnie, jeżeli czytelnik typowo poddaje się tylko czytaniu, to myślę, że nawet nie zauważy, że coś mogło być nie tak. Także książka jest świetna i ja ją bardzo Wam polecam i się z Wami żegnam. Pa, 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 pa.